Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Ponad dziesięć worków śmieci zebrali radni Młodzieżowej Rady Miasta Chorzów podczas akcji sprzątania terenów zielonych. drugiego lipca młodzież przy współpracy z firmą Alba uprzątnęła teren w okolicach schroniska dla bezdomnych zwierząt w Chorzowie.
Ekologia jest ważna, ponieważ jesteśmy młodym pokoleniem i tak naprawdę my musimy zadbać o planetę, na której potem będziemy żyć. Nikt inny za nas tego nie zrobi. Po prostu trzeba czasem wziąć sprawy w swoje ręce i zrobić coś od siebie, czy też dla siebie i dla innych. Mamy bardzo dużo energii, dużo zapału, ogranicza nas tylko i wyłącznie liczba worków.
Mimo że byliśmy trochę zamrożeni przez parę miesięcy, nie mogliśmy niestety wykonywać żadnych działań, ale znaleźliśmy miejsce w Chorzowie właśnie, które jest troszkę zaśmiecone i jako że dla nas jako młodych bardzo ważna jest ekologia, to stwierdziliśmy to co? Bierzemy sprawę w swoje ręce i posprzątamy tutaj.
Warto podkreślić, że nie była to pierwsza inicjatywa młodzieżowych radnych związana z uprzątnięciem terenów zielonych. W tegorocznej akcji chorzowskiej młodzieży pomagał również miejski radny Bartłomiej Czaja. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wygląda proces tworzenia dzieła sztuki, teraz jest okazja zobaczyć to na własne oczy. Od pierwszego lipca w sali kameralnej Miejskiego Domu Kultury Batory w Chorzowie można podziwiać wystawę Piotra Naliwajki oraz przy okazji podglądać artystę przy pracy.
Dom Kultury powinien coś robić takiego, żeby ludzie nie zapomnieli, że tutaj coś się dzieje. A ponieważ właściwie nie można robić koncertów czy innego rodzaju zajęć, no to wymyśliliśmy, że zrobimy wystawę, ale nie prawdziwą wystawę, to znaczy taką z wieszaniem obrazów, z jakimś tam z jakąś tam pompą, tylko takie zniesienie obrazów trzy piętra niżej, po to, żeby one znowu zafunkcjonowały tak jak u mnie w pracowni, czyli żeby się zmieniały, przestawiały się, tak jakby wyjeżdżały na inne ekspozycje i tak będzie właśnie to wyglądało, że będą się pojawiać co i róż nowe prace. No i równocześnie powstanie jakiś obraz, bo właśnie wczoraj zacząłem malować taki na scenie tutaj <laughs> taki popis <laughs> action painting czy coś w tym rodzaju, bo to się będzie rozwijało. To na razie jest takie powolne, powolne, a w pewnym momencie coś z tego powstanie. Tak prawdę mówiąc, jeszcze nie bardzo wiem co.
Wystawa w Domu Kultury będzie dostępna do końca lipca. By podejrzeć artystę podczas pracy, zapraszamy w środy, czwartki i piątki w godzinach od czternastej do osiemnastej. Zakończył się remont budynku przy ulicy Dąbrowskiego siedem. Obiekt, którego historia sięga końca dziewiętnastego wieku, pełnił w przeszłości wiele funkcji, będąc między innymi siedzibą Miejskiego Domu Kultury Centrum.
To jest piękny budynek położony w centrum Chorzowa przy ulicy Dąbrowskiego, w zasadzie paręset metrów od, od chorzowskiego rynku i magistratu, który od stu lat, od początku swojego istnienia służył Mieszkańcom tego miasta w różnych okolicznościach, w różnych czasach. Wcześniej, całkiem niedawno był tu Miejski Dom Kultury Centrum. Teraz stworzyliśmy nową instytucję, która ten budynek przejęła właśnie dzisiaj oficjalnie.
Instytucją, która przejęła opiekę nad budynkiem, jest Centrum Integracji Międzypokoleniowej, planujące organizować w obiekcie zajęcia i wydarzenia kierowane do różnych grup wiekowych.
Kiedyś działaliśmy w, w ramach tak zwanej Akademii Seniora i dzielnicowych Akademii Seniora, teraz skupiamy to w jednym punkcie. I rzeczywiście te zajęcia dla seniorów będą odbywały się codziennie, oczywiście o ile pozwolą na to warunki epidemiczne. Natomiast będziemy też skupiać się na takiej działalności kulturalnej, koncerty także dla młodych osób, różnego rodzaju wydarzenia, warsztaty. W każdym razie oferta będzie bardzo, bardzo szeroka dla praktycznie wszystkich pokoleń, po to, żeby łączyć starsze pokolenie z młodszym, ale też dawać coś rodzicom z dziećmi, ale także osobom młodym, także nastoletnim oczywiście.
Koszt renowacji budynku wyniósł pięć milionów złotych, z czego część kwoty niezbędnej do realizacji projektu pozyskano z funduszy Unii Europejskiej.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.